Siema, cześć i czołem moi mili, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony V, znaczy Radda Gaming. Gramy naszym głównym bohaterem, który się nazywa V. Więc kontynuujmy od tego miejsca, gdzie ostatnio skończyliśmy. I co my teraz sobie zrobimy? Spójrzmy, wszczepy, ekwipunek. Ekwipunek mamy... Tutaj coś można by było dołożyć. Powiedzmy ten kara... pistolet maszynowy. Można do niego coś tutaj podpiąć. Yy, hamulec wylotowy, karabin szturmowy i pistolety maszynowe. Yy, szansa na trafienie krytyczne, no mniejsze o trzy procent, ale redukcja kąta odrzutu plus dziesięć, czyli sprawdźmy to. Dobra, to by było wszystko. To my mamy w plecaku. Aha, mamy jeszcze tutaj, o kurde, tylko dwa max doki mamy. I błyskowo-hukowe dwa granaty. Czyli to się klika. I tutaj to. Ok, ok. W plecaku. No i git. Mapa. Mapa. Gdzie my chcemy się udać? Może jakieś zadanie poboczne. Sprawy, które nie trafiają na pierwsze strony gazet. Przysłuchaj proste zlecenia i przypadkowe spotkania. A, y, przysługi. No to a nie. Dobra jest. Możemy sobie wybrać cokolwiek, a już dobra, niech już będzie to. Stąd tu niedaleko. Blisko. Tutaj mamy motocykl. Także idźmy tam. Taki pistolet maszynowy. Celownikiem tego typu. Ojojoj, oni już panikują. Zobaczyli, że wyciągnąłem broń i już wiesz. Panika tej kurde. On żyje. Się rusza. Symuluje, dobra jest. Idziemy do motocykla, tutaj gdzieś zostawiliśmy, bo my tędy w poprzednim odcinku przyszliśmy. I zaparkowaliśmy maszynę gdzieś tutaj. Tutaj u góry. Ajajaj, policja. Oni dalej tam stoją. Podjedziemy sobie. Dobrze.
Yy, kto wie, co może się tu kryć. O, ścieżka rowerowa? A nie. Zjazd, zjazd. A ja chcę tutaj... Mogę? Ładnie, tylko kamerkę zmienię. O, widać naszego bohatera. No i cóż, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Cały czas prosto. Tutaj będziemy zaraz skręcali w lewo, to już zjedziemy tutaj na ten lewy, lewy pas. Czerwone, czerwone, zielone. No i skręcamy, skręcamy. Którędy? Za wcześnie skręciłem, tutaj się skręca. Są dwa pasy, ok. Nie pojechał pod prąd. To okazuje, że tędy możemy jechać dwieście metrów do celu. Robimy to zadanie. Tutaj teraz skręcam, nie skręcam. Pokazuje mi prosto. Nie. Mamy skręcić. Kurde, ta kamera mi trochę lata. Szkoda, że nie można jej ustawić tak, żeby była... Ustawiam sobie ją jak chcę i ona tak zostaje. A tak muszę się nią, kurde, tutaj walczyć. Co to było? Przejechałem? O, ręczny. To był ręczny. Ale z rury mu strzeliło. Dobra, to jest gdzieś tu. Zaparkować by się przydało sto metrów. Mogę tutaj na chodnik jechać? Jedźmy. Taka pani tutaj poszła sobie. O, jedna stoi tutaj ładna. Lolitka taka. Ledwo idzie ćpun jakiś pewnie. Aha. I to jest tu. Dobrze, sobie tutaj zostawimy motocykl. Stój, stój, stój. No i pięknie. To jest tu. To my nie jesteśmy przypadkiem, kurde. Aha. Na rozdrożach. No to co ja tutaj wybrałem?
No to już niech będzie. Porozmawiaj z Rogue. Miałem wędrówka głupca, czy tam jakieś inne zadanie poboczne zrobić, ale robimy główny wątek. No i dobrze. Także tym motocyklem to ja sobie mogłem tutaj przyjechać do tego Afterlife. W ogóle chciałbym, żeby tutaj był mój motocykl. Pobiegniemy po niego. Dawaj niego. Nie schowek. Mogę tam sobie przechowywać rzeczy. Zobaczcie, ile mam tej rzeczy w tym schowku. Kurde mać. Nawet nie wiedziałem, nie pamiętałem, że tam co zostawiłem. Dobra. Dobra, się teraz ładnie nie w ścianę. No i pomalutku. Uch, ale gorąco. No i jedź, jedź, jedź. Tutaj ładnie zaparkujemy. Koło tego czerwonego auta. O, on tam sobie sika. Albo i nie. Myślałem, że sika. Dobra. Ile my powinniśmy mieć pieniążków? piętnaście tysięcy. Chyba tam tyle mamy. O. Tak trenuję sobie. Bokser się znalazł. No, wkraczasz na nowy obszar. Afterlife. To już nie taki nowy. Ja już tutaj byłem. Ja już tutaj byłem.
Hej, Vi.
Hej, hej.
Wrócimy do tego.
Dokładnie, z tymi kurde. A nie, myślałem, że gdzie, gdzie ona jest. A jest. Z tymi wyścigami też chciała, żebym wziął udział. Ja do Rogue. Byliśmy umówieni, więc odsuń się.
Ja do Rogue. Wiesz, że miałem przyjść.
Grzeczny piesek. Jestem. Co z Hellmanem?
Hej, Rogue. No to jestem. Co z Hellmanem?
Dwa poproszę. Zrób nam miejsce.
No właśnie, przecież nie będę tak stał.
Siadaj.
Dzięki. Nie mów dzięki, tylko bierz go do ręki.
Mam nadzieję, że go znalazłaś.
Rzadko widujesz taką determinację. Musi ci na nim bardzo zależeć.
To kwestia życia i śmierci.
Tego też od dawna nie słyszałam.
Zostaw butelkę.
Drinken. Drinken, drinken. Zobacz, jaka ładna butelka z takim bykiem.
Częstuj się.
No dobrze, napijmy się. Szklanka. Ja nie piję, napiję. Dobra, jak to się to robi?
Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie. Przyda ci się. Dzięki, Nix.
Królowa Afterlife. Kto by pomyślał?
Mam drzazgę z informacjami dla ciebie.
Co nie? Myślisz, że mi pomoże?
Myślisz, że pomoże?
Rogue bywała zimną suką, ale zwykle ufała intuicji. Na moje wyczucie uznała, że jesteś w porządku.
No dobrze, daj mi tę drzazgę.
No to popatrzmy.
Tego twojego Hellmana nie ma na żadnych oficjalnych listach płac. Za to jest w zastrzeżonych kartotekach Chianti.
Arasaka.
To spółka zależna Kangtao, korporacji należącej do Chińczyków. Kangtao od dawna używa spółki jako przykrywki dla swoich wrażliwych operacji. Rozumiesz?
Chronią go przed Arasaką, będziesz w stanie go namierzyć? Yy, czyli czy będziesz w stanie go namierzyć, bo on mi jest potrzebny, go muszę, muszę z nim mieć, muszę z nim porozmawiać.
Dasz radę go namierzyć?
Namierzenie go to akurat najprostsza sprawa. Prawdziwy problem możemy mieć z przechwyceniem go. To odszyfrowany przebieg tras najbliższych transportów Kangtao.
I myślisz, że w jednym z nich będzie Hellman? Tylko w którym?
Spójrz na specyfikację tego konwoju. Jedna fałka, brak wsparcia naziemnego, brak podpiętych manifestów towarów.
Dziwne.
Kangtao czasem nie rejestruje transportów, jeśli chcą sprzedać coś pod stołem, ale... Zobacz dane obciążenia tej afałki. Już zatwierdzone w systemie. Za niskie. Na pokładzie nie ma ładunku.
Proszę.
Za to jest wykaz pasażerów. Oddział bojowy ochrony Kangtao oraz jeden V I P, transferowany właśnie z Chianti.
Hellman.
To były dobre wiadomości.
Aha. No pięknie.
Błyskawicznie zdobyłaś te informacje.
To wszystko są zastrzeżone dane. Dotarłaś do nich tak szybko?
Wiedziałam, gdzie szukać i kogo użyć do ich zdobycia. Poza tym nie lubię marnować czasu.
Super.
Także na zbędne pytania.
Jakie są złe wiadomości w takim razie?
To jakie są złe?
Chodzi o miejsce ekstrakcji. Patrz, tu wszędzie jest przestrzeń powietrzna Night City.
Ekstrakcji.
Mhm. Bez szans na przejęcie transportu bez zaalarmowania N C P D.
Tu z kolei jesteśmy już zbyt blisko placówki Kang Tao. Błyskawicznie przysłaliby posiłki, gdyby cokolwiek drasnęło tę A V-kę. Ale tutaj Jackson Plains. Wąski obszar poza jurysdykcją Night City i poza zasięgiem Kang Tao.
To twój szczęśliwy dzień.
Martwa strefa. Czyli tam go przejmę.
Na pewno przyda ci się ktoś, kto orientuje się w terenie i będzie w stanie zorganizować tego typu robotę, łącznie ze sprzętem.
Zestrzelenie takiej A V-ki nie jest łatwe.
Namierzenie takiej A V-ki nie będzie łatwe. Poza tym znam ten model. Poprzednie wersje latały w wojnach. Te kolosy są szybkie i mają zaawansowane systemy obronne. Bawienie się w ostrzeliwanie takiej A V-ki nie wchodzi w grę.
Dlatego lepiej rozwiązać ten problem sposobem. Mam ludzi, którzy takie sposoby znają lub potrafią improwizować.
Znasz kogoś odpowiedniego?
Znasz kogoś odpowiedniego?
Panam Palmer, najemniczka. Co prawda straciła wsparcie swojego klanu, ale to wciąż nomadka. Zna tamte okolice. Pomoże ci, nie będzie miała wyjścia.
Nie będzie miała wyjścia? <laughs> Nie brzmi to zachęcająco.
Na bardziej zachęcającą opcję cię nie stać.
Nie stać mnie na zmarnowanie szansy na dorwanie Hellmana.
To twoja decyzja.
Wi, mam złe przeczucia.
Nomada. Nie chcę pracować z kimś wykluczonym przez klan. Dziwne, nomadzi zwykle trzymają się z dala od miast.
Marnujesz mój czas.
Nomada. Sam jestem nomadem.
Jeśli klan ją wykluczył, to znaczy, że nie jest godna zaufania. Za taką pomoc nie zamierzam ci płacić.
Raczej byłem.
Sama odeszłam. Przyszłość rodziny, nomadzkie ideały, coś tam, coś tam. Nie słuchałam do końca.
Ble, ble, ble.
Myślałem, że wiesz, z kim masz do czynienia.
Gdy ktoś ci mówi, że chodzi o ideały, to zawsze chodzi o co innego. Zazwyczaj o władzę. Na szczęście to nie moja sprawa, ani twoja. Ważne jest to, że Panam może ci pomóc.
Chodzi zawsze o władzę i o pieniądze. Yy, także dlaczego pana będzie musiała mi pomóc? Masz na nią jakiegoś haka?
Dlaczego Panam będzie musiała mi pomóc? Wyczuwam tu jakiś haczyk.
Od czasu do czasu przewoziła dla mnie różne towary. Ostatnie zlecenie poszło nie po jej myśli.
Co się stało?
Ujmę to tak. Znam ją. Straciła towar i wóz. Zrobi wszystko, by odzyskać przesyłkę.
Mogę jej pomóc odzyskać towar, ale skoro nie wiemy, gdzie go szukać...
Ja wiem.
Ciekawe, czy mnie też będziesz rozgrywać jak Panam? To jest pytanie.
Wiesz, ale nie powiedziałaś tego Panam? Ze mną też będziesz się bawić w kotka i myszkę?
Moja robota polega na zauważaniu okazji i wykorzystywaniu ich. Gdybym jej o wszystkim powiedziała, Panam <laughs> chwyciłaby spluwę i zaczęła się bawić w zemstę z łatwym do przewidzenia finałem. Nie lubię tracić ludzi w tak głupi sposób.
No tak.
Czyli Panam ma szansę ze mną, z kolei ja mam szansę, jeśli ona pomoże mi. Dwa pionki na szachownicy Rogue.
Cieszę się, że rozumiesz.
Rozumiem.
Oj, Vivi.
Okej. To co wiesz?
W porządku, to powiedz mi, co wiesz.
Rocky Ridge to opuszczona mieścina pod Night City. Panam wie, gdzie to jest. Pojedziecie tam, odzyskacie towar i wóz. Skontaktuj się z nią, przesyłam ci namiary.
No wreszcie.
Dobrze.
Wyjdźmy stąd.
Tak zrobię, dzięki.
Okej, dzięki. Tak zrobię.
Powodzenia.
Także mamy tutaj fajną, teraz będziemy mieli współpracę. Obustronnie korzystną na to wychodzi. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ale póki co możemy tutaj jeszcze byśmy zrobili, nim tam się udamy. O, robot. To już niedalekie czasy, a częściowo to jest właśnie w takich filmach science fiction, w grach. Yy, pamiętam, jak we Star Trekach były płaskie ekrany, były lata siedemdziesiąte, już były dotykowe ekrany w ogóle. Na dzisiaj to żadna nowość. Yy, także to jest jakaś tam, tylko mnie tak przeraża perspektywa tej korporacji, tej władzy, te, tego takiego wykorzystywania ludzi, yy, manipulacji, tego takiego no skrajnego ubóstwa i, i bogactwa, że no, masakra, masakra. Dobra, jeszcze z tą porozmawiam.
Hej, Vi.
No hej, hej.
Claire, tak?
Przyszedłeś pogadać o robocie?
Yy, tak, opowiedz mi o tych wyścigach.
Tak. Co to za wyścigi?
Tutaj nie pogadamy. Za duży bajzel. Wpadnij do mnie do garażu, jak już skończę zmianę.
Dobra, pogadamy u ciebie. Miłego.
No to teraz tak, na rozmowę do pana. Yy, wyścigi, szukajmy to.
Hej, śliczny! Nie rozlewaj. Tak, ty! Cały barman. Najebany to do domu.
Cały bar.
Gdzie się wychodzi tędy. O kurczę.
Pożygam się.
Choruję, choruję, jest mi niedobrze. Właśnie, my musimy tego relika się z głowy pozbyć, bo prędzej czy później umrzemy. Nie no, fabuła w tej grze jest mega. Raz, że lubię science fiction, klimaty, dwa, że dają do myślenia, trzy, że jest to naprawdę bardzo fajnie ta gra rozbudowana. Yy, więc yy, super. No dobra, spójrzmy na tą mapę. Albo inaczej, na dziennik. Yy, dziennik. Yy, to nie to. Yy, gdzie ja mam? Aha, tam mam, dobra. Później to ogarnę. Yy, to jest to. Niestety nikt nie jest tym, kim ci się wydaje na pierwszy rzut oka. Na przykład barmanka z Afterlife po godzinach naraża życie w nielegalnych wyścigach samochodowych. Jeśli na samą myśl o tym adrenalina uderza ci do głowy, możesz zajrzeć do jej garażu i przekonać się, o co w tym chodzi. Ray Russell, też ładna pani. A Varajo, no dobra. Za dnia w jej garażu mamy godzinę którą? To jest właśnie, to jest właśnie yy, zadanie poboczne. A godzinę mamy, no już prawie dzień. Piąta trzydzieści osiem, czyli za dwadzieścia dwie szósta. E, gdzie mój motocykl? Ty tak stoisz tutaj. Dobrze z tobą wszystko, co?
No.
No. Dobra, odpalmy ma maszynę. Pojedźmy tam zobaczyć. Uch. Na prostej bym chciał się bujnąć, zobaczyć, jaką prędkością my na tym motocyklu możemy jechać. Mogę jechać? Włączamy do ruchu, więc wszyscy mają pierwszeństwo. Będę zjeżdżał w lewo. To tutaj. Ojej. Jedź, jedź. Trzeba uważać. I w górnym prawym rogu spoglądamy sobie na Nawigację, G P S, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Co to mi tutaj?
Nie znasz mnie, ale poznasz. Jestem Dino. Ogarniam tematy w centrum.
Wi.
Wiem, słyszałem o tobie. Gorący towar. Jak będziesz czegoś potrzebować, dzwoń do mnie i pamiętaj, Dino zna wszystkich.
Hmm. Kolejny zainteresowany naszymi usługami. Dobra, prawika jedziemy. Yy, na ten pas jedziemy, będziemy skręcali w lewo. To tu. Mogę, mogę. Tą kamerą mam trochę problem. Dobra. Jedź, jedź, jedź. A my skręcamy tutaj. Mogę, mogę, mogę. Ładnie. Zobaczcie, jakie hologramy tutaj nad autostradą, takie ryby. Bo, bojowniki w ogóle. To są bojowniki. Czerwony i niebieski bojownik. Pamiętam, miałem taki kiedyś w kuli. Dawno, dawno temu. Rondo, jedźmy, jedźmy. Mogę tędy jechać. Skrajnym pasem. Tak, będziemy skręcali zaraz, za chwilę. No i tutaj na ten zjedźmy. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. To jest to? Chyba tak. Bardzo dobrze, to jest to. O kurde, uważać trzeba tutaj, no bo jedziemy prosto.
Słyszałem, że wróciłeś do domu.
Już? Wiesz, gdzie ucho przyłożyć.
Pan słucha. W razie czego wiesz, gdzie mnie znaleźć.
A pomiędzy możemy się autami tutaj przedostać ładnie. I ciśniemy, nie ma czasu. Yy, przeczytaj tę wiadomość. A, już nie zdążyłem. Ktoś znowu dzwoni.
Pewnie będziemy razem pracować. Wypada się przywitać. Nazywają mnie El Capitan. A ty jesteś V.
Widzę, że nie muszę się przedstawiać.
A raj.
Załatwiłeś sprawę za mnie.
Wow!
Taki jestem. Załatwiam sprawy i nie lubię zwlekać. Dlatego od razu przejdę do kolejnej.
Niezłe tempo.
Jaki tutaj ruch.
A. Ty potrzebujesz dobrych aut i motocykli, a ja je sprzedaję w dobrych cenach. Bardzo dobrych. Do usłyszenia, V.
Także cały czas telefon do nas dzwoni, nie mamy spokoju. Albo es em esy. O, właśnie teraz przeczytaj. Zobaczmy. No i jeszcze jedno, jakbyś chciał spojrzeć mi głęboko w oczy, to zapraszam do mnie. Jestem k ciebie ciekawy.
Także i S M S i tutaj jeszcze było tym Sebastian Padre Bara. Yy, w wolnej chwili wpadnij do mnie na moje boisko, posiedzimy sobie, pogadamy. Dobra, na razie podjedźmy, pojedźmy tutaj. Przygotujemy się do tego zadania, się przejedźmy po tym mieście, zobaczmy, jak to wygląda w tej dzielnicy. czterysta parę, czterysta parę, ojej, będziemy skręcali w lewo. Zaraz. Tutaj, dwa. Mogę, nic za przeciwko nie jedzie, jedzie coś. No to jedź. No i dobra, nie chciałem wymusić. Może bym nie zdążył, ale na spokojnie jedziesz, dalej zajedziesz, jak to mówią. Yy, no i jeszcze zostało trzysta metrów. Zobaczmy, o co tu chodzi. Przygotowanie do zadania pobocznego. Kurde, byś mnie prawie łajzo przyjechał. Co mi tu kurwujesz? Dobra. Tutaj sobie gdzieś zaparkujemy. Okej. Jaką mamy dalszą kamerę mamy? Co ja robię? O. Tak się prezentujemy. Okej, na masce, na masce, na baku spójrzcie, coś mi tutaj pracuje. Taki pasek mi czerwony z lewej na prawą, z prawej na lewą. Yy, takie, nie wiem, diody czy coś. A reflektory fajnie wyglądają jak buźka, oczy i buźka. Yy, no i dobra. Neutralizuj wszystkich przestępców w bazie. W odnawie i garażu. Wejdźmy na drugą stronę. Powiem wam, że na ten moment to bym ten zapisał to, bo jest długi, te, te odcinki są zbyt długie. Ostatnio nagrywam i nagrywam.
W obozowisku bezdomnych doszło do masakry. Prześlę ci informacje, które zebrałam. Nie ma tego dużo. Pewnie się domyślasz, że może chodzić o cyberpsychopatę.
O, jeszcze jakiś...
Zależy mi, żeby nie zginął.
To ja wiem. Jakiś znowu cyberpsychopata pod mostem. Yy, chciałbym udać się...
O kurde.
Co za gówniany dzień!
Oni tutaj ćwiczą, trenują.
Przeładowuję!
Rekruterka, Sixth Street. Aha. To wolałbym tutaj tędy się nie ryzykować. Podejdziemy od tamtej strony do tego garażu. O, to, to, to jest tu.
Tak chujowo jeszcze nie było!
Tutaj zabierzmy, co to jest. To jest różne buty taktyczne Militechu. Przyda się.
Zero litości dla skurwysynów!
Elastyczna kurtka na pilotka z nici poliamido
Co za gówniany dzień!
poliamidowych. Poliamidowy kol wojskowy.
Strzelają do mnie!
Pan R. Dobra, weźmiemy wszystko.
Pusty magazynek!
Nawet przeczytać ciężko mi jest.
Dajcie mi moment!
No dobrze, no cóż, także moi wspaniali, dajcie kciuka do góry, zasubskrybujcie, żeby nic was nie pominęło w przyszłości. Yy, póki co ja się z wami żegnam.
Zapierdalają do mnie!
Do następnego. Grał dla was Radda Gaming. Widzimy się już niebawem. Tymczasem bye bye!